Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym materiale od Roja dla serwisu gram kropka p l, a tutaj ponownie Torchlight dwa. I dzisiaj będzie taki materiał trochę porównawczy, zestawiający ze sobą pierwszą część Torchlighta z drugą częścią Torchlighta. Jest to pomysł jednego z widzów, jednego z komentujących, bardzo fajny zresztą. I wiem, że tego typu materiał może okazać się pomocny, a jeśli nie, to przynajmniej w jakimś tam stopniu ciekawy. Więc tak, powiem Wam tak, jeśli chodzi o Torchlighta dwa w porównaniu z Torchlightem jeden, to troszeczkę jest jak z grą Fallout New Vegas a Fallout trzy. Tak samo jak z filmem Terminator dwa a Terminator jeden. Czyli te drugie części powinny właśnie wyglądać, yy, znaczy te pierwsze części powinny wyglądać jak drugie. Od tego, powiedzmy, powinno się zacząć. Także jak myślę, można łatwo wywnioskować. Yy, druga część Torchlighta przede wszystkim, to co jest najważniejsze, naprawia błędy jedynki. I co przez to rozumiem? Przede wszystkim yy, zacznijmy sobie od początku, od systemu <clears throat> rozwoju. Jakaś pułapka brzydka nam wlazła. Od systemu rozwoju postaci, gdzie wszystko mamy raczej tak z głową zaplanowane pod kątem em, łatwości aranżacji zaplanowania swojej własnej ścieżki rozwoju. Zarówno pod kątem interesujących i przede wszystkim bawiących nas umiejętności, czy to defensywnych, ofensywnych, obszarowych, rozszczepieniowych i tak dalej, i tak dalej, jak i tych pasownych pod kątem używania konkretnego uzbrojenia. Jest to bardzo intuicyjnie zrobione, tym bardziej biorąc pod uwagę fakt, że bardzo trafnie są rozlokowane te level capy, jeśli chodzi o umiejętności. Owocuje to tym, że możemy długo pobawić się na przykład jakąś umiejętnością, a nie, że wszystkie są gotowe do rozwoju od razu naraz i w sumie testujemy, bawimy się, jest chaos, jest rozpierdol, tak? Nie. Tutaj jest to właśnie tak fajnie zrobione, że zdążymy się zaznajomić, polubić z daną umiejętnością, daną umiejętność, przy jednoczesnym ulepszaniu konkretnego stylu uzbrojeniowego. Bardzo fajnie zrobione. Jeśli chodzi o system rozwoju postaci na podstawie atrybutów, tutaj pewne rzeczy zostały, powiedzmy, wrzucone do jednego wora, co ciacha konieczność inwestowania absolutnie we wszystkie atrybuty, co potem znów owocuje postacią niby dobrą we wszystkim, ale w niczym doskonałą, prawda? Tak jak na przykład siła. Siła odpowiada za umiejętności, na przykład za damage uzyskiwany poprzez broń dystansową, a nie tylko przez broń białą. Wcześniej było to Dexterity. Teraz Dexterity odpowiada za coś innego. Każda umiejętność w jakimś stopniu coś tam ułatwia, ale nie jest ona stworzona z naciskiem na jakiś konkretny styl gry. I to jest ym, bardzo fajne w sytuacji, tak jak mówię, chociażby tutaj broni dystansowej, gdzie to Dexterity najbardziej przydaje się w sytuacji odblokowania nowych broni, chociaż możemy poczekać na większy level. I to jest właśnie tutaj mm, fajne, że to nie jest tak, że musimy mieć milion punktów w Dexterity. Nie! Możemy poczekać do e, czterdziestego pierwszego poziomu do, doświadczenia. Dlatego tu mamy napisane requires level forty-one or Dexterity eighty-seven. I to jest bardzo e, fajne, że e, jest, ym, powiedzmy, mamy możliwość osiągnięcia konkretnych jakichś pułapów nie z tej samej e, kategorii. Fantastyczna sprawa. Innych rzeczy nie muszę e, tłumaczyć, bo one są, e, bo są one oczywiste. Tyle jeśli chodzi o rozwój postaci, który został ulepszony, jest bardziej intuicyjny i przede wszystkim wygodny w kwestii e, kreacji, jak i rozwoju postaci pod konkretny styl uzbrojeniowy, jak i interesujące nas umiejętności, których używamy najczęściej w zależności od tego, czego wymaga sytuacja na polu bitwy. Sobie pomyślimy ostro. Proszę bardzo, mana. Inna sprawa pecior. Inna sprawa pecior. Tutaj, tak jak mówiłem, większy wpływ na peta, więcej rodzajów tych petów i kolorków. E, bardzo fajne e, motywy związane z możliwością zakupiania rzeczy. Wysyłając peta możemy go cofnąć z powrotem, gdy jest nam na potrzebny na przykład w walce, prawda? I właśnie tutaj, a propos walki, efektywny, efektywny, nie tylko efektowny, efektywny. Nie jest dodatkiem, czy tam po prostu typowym FedExem.
You have become more experienced.
Nie, tak nie jest. Naprawdę się przydaje i w, fajnie po prostu nam towarzyszy. Nie jest taką pierdółką doczepioną na siłę, tylko faktycznie zaryzykuję stwierdzenie, że jest pełnoprawnym członkiem naszej drużyny. Kolejna sprawa. Masa różnych pierdółek pokroju chociażby tej spacji. Od razu przeskakuje, nie musimy szukać, klikać, co i C było i tak dalej. Nie, to nie jest absolutnie w żadnym stopniu mm, potrzebne. Co mamy tutaj? Do czego sobie dodamy na razie te punkciki? Myślę, że tutaj Sobie tak do sześćdziesiątki machniemy, resztę damy tutaj i jest git. Umiejętności to jest to. Zostawiłem sobie wcześniejszy punkcik, nie pamiętam, czy on był z Fame'a, czy on był z normalnego rozwoju postaci, po to, żeby mieć od razu możliwość ulepszenia sobie dwóch umiejętności, którym się odblokowało od levela czterdziestego. Czyli Rapid Fire na pewno tutaj dla mnie leci i w tym momencie weźmiemy sobie Dodge. Bomba, bomba. Wszyscy happy, wszyscy happy. Bardzo fajna sprawa. Inna sprawa to oczywiście questy. Już nie jest tak, że mapa jest, e, że mnóstwo jest malutkich mapek, mm, jakiś podziemie, jakieś wykupywanie mapek, które nie wiadomo, czy są powiązane fabularne, o co z nimi chodzi. Tu już y, się pogubiłem, gdzie ta linia fabularna, czy w ogóle jest tu jakaś linia fabularna. Jest to tutaj lepiej skrystalizowane. Oczywiście fabuła dalej jest taka, powiedzmy, miałka, umowna, gdzieś się gubi, y, powiedzmy przedstawiona w takim lakonicznym y, stylu. Te przerywniki y, mogły, filmowe mogły być bardziej atrakcyjne, bardziej wymowne, więcej coś wnosić do samego game'u. Coś w tym stylu. Nie zmienia to jednak faktu, że przez to, że są większe mapy, w obrębie których jest więcej questów, wszystko łatwiej ogarnąć w obrębie danej mapy, czy to pod kątem czyszczenia, czy em, exploringu. Inna sprawa to interakcja mm, ze światem. Tak jak mówiłem we wcześniejszych materiałach. Tu mamy jakieś, kurczę, katakumby, gdzie musimy przechodzić w, w snopie światła, który się porusza. Jak wyjdziemy za jego obręb, skuszeni jakąś skrzynką, e, dostajemy obrażenia. Wszystkie jakieś misje takie challenge'owe, wyzwaniowe, bonusowe, ukryte sekrety. Jest tego sporo, bardzo fajnie to wygląda. E, same miasta, na których jest absolutnie wszystko, co nam potrzeba. E, więcej jest, powiedzmy, specjalistów umożliwiających dodanie więcej slotów na dżemy, na nasze e, bronie. Czy wpływające na wie-, wię-, dodanie większej ilości umiejętności. Same bronie doczekały się e, większych, powiedzmy, modeli e, wizualnych. Bardzo fajnie to wygląda, tym bardziej, że bardzo tutaj postawiono jednak na y, steampunk. No, chociażby ten mój karabin, który ewidentnie nawiązuje do M G czterdzieści dwa chociażby. Pierdółki y, tego typu. Klasy postaci bardzo fajne, może z wyjątkiem Berserkera, który według mnie jest troszeczkę klasą zbędną, bo jeśli chcemy pograć typowym wojem, to na pewno jest tutaj inżynier. Chcemy pograć typowym strzelcem? Outlander. Typowym magiem? Embermage.
I need more.
No ale zawsze lepiej, gdy jest więcej tych klas yy, postaci. Tak jak mówię, jeszcze wracając do systemu rozwoju postaci. Nie jest tak, że dużo umiejętności jest do siebie podobnych albo takich samych, nieważne jaką mamy klasę postaci. Nie, tak nie jest. Tu nic się praktycznie nie powtarza, dodając pewnej unikalności poszczególnym klasom postaci. Super sprawa. Inna, chyba najważniejsza tutaj nowinka, to oczywiście wyjście na powierzchnię, co ewidentnie kastruje pewną klaustrofobość, która z kolei em, przenosiła się na pewną monotonię starć i po prostu na dalszym kontakcie z grą, mówię tu jedynce, no owocowała pewną nudą, która no, doprowadza do tego, że albo gry się nie kończyło, albo nie chciało jej się przychodzić po raz mm, któryś. Lepszy wygląd zbroi, lepiej zbroi, uzbrojenia. No sami widzicie, jakie fajne można tutaj kombinacje robić różnego rodzaju. Wszystko to lata, powiewa, we wszystkim towarzyszy nam nasz pet. Przeciwnicy bardziej urozmaiceni, tak jak mówiłem w jednym z odcinków. Jedni atakują z dystansu, jedni z bliska, inni rzucają pułapki, inni kogoś tam przyzywają. Nie wobec wszystkich trzeba stosować jakąś super wyrafinowaną, finezyjną taktykę. Czasem wystarczy polegać na brutalnej sile. Co zmienia, że faktu, że czasem no, trzeba doprowadzić do sytuacji tak zwanego taktycznego odwrotu i być może faktycznie wyjątkowo zastosowania innej taktyki niż tą, którą reprezentujemy cały czas. Kwestie graficzne no niespecjalnie uległy zmianie. No uległy zmianie poprzez dodanie nowych tekstur, wyglądów, skórek, przeciwników, animacji, tego typu bajerów. No ale owocuje to tym, że gra nie jest wymagająca technicznie. Chodzi bardzo fajnie, jest zoptymalizowana, bugów jakichś specjalnych nie odnotowałem. Może o ten quest tutaj, Shadow of the Scara. Jestem w trzecim akcie, to jest z drugiego aktu, tam nic się nie pojawiało, nic nie było, szukałem. No ale to takie pierdółki. Masa różnych bajerów związanych właśnie ze skrzynkami, że nie wiem, tutaj odnajdujemy bolec do um, eksplozji T N T. Tam to było automatycznie, tutaj jednak musimy poszukać. Skrzynki obwiązane tymi duchowymi łańcuchami, by je otworzyć, trzeba rozwalić tych duchowych ghost obrońców. <clears throat> Mimiki czy konieczność znajdowania złotych kluczy do mocniejszych pukawek. Bardzo fajni bossowie. Z pomysłem przede wszystkim na siebie. Także według mnie Dwójka, już tak reasumując na koniec, naprawia wszystko to, co jedynka spieprzyła, dodaje wszystko to, czego jedynka nie miała, mając pomysł na siebie, jednak będąc dalej starym, dobrym, wciągającym hack and slashem i to w bardzo atrakcyjnej cenie. I powiem wam, że w tym roku nie wiem, czy grałem dłużej w jakąś grę niż Torchlighta dwa. Mam przegranych jakieś chyba pięćdziesiąt godzin tutaj na komputerze Outlanderem i u żony na laptopie podróżniczym Embermage'em chyba połowę tej, czyli z jakieś siedemdziesiąt pięć godzin już przegrałem. I bawię się wyśmienicie. To mi się nie nudzi. Głównie przez wzgląd na to, że cały czas ten content jest czymś urozmaicany. Coś jest tam dodawane. System rozwoju postaci jest diablo satysfakcjonujący. Nie chcę się przestać grać, bo wiemy, że za jakiś tam lewem odblokuje nam się właśnie fantastyczny system em, tierów, permanentnie ulepszających naszą umiejętność e, po piątym, dziesiątym, piętnastym levelu, czy jakichś innych zasadniczych umiejętności. Fantastyczna zabawa i przede wszystkim gwarantowana satysfakcja z zabawy. Czujemy, czym walczymy, czujemy, czym głosimy tutaj prawdę. Do tego oczywiście koop, fenomenalne urozmaicenie, dodatek przedłużający mm, żywotność gry, możliwość pogrania ze znajomymi, LAN, internet, pysznie. I powiem wam szczerze, naprawdę czekam na część trzecią.
I don't have enough mana. My mana is low. I need more mana.
Rozwalimy guzik, ale dobrze, przynajmniej coś się podczas materiału. Ile ich tu jest, kurde. Dobra, pan, pan, pan. Na pewno są jakieś jeszcze drobne pierdółki, o których zapomniałem, ale starałem się przedstawić wam w tym materiale porównawczym jak najwięcej podobieństw i różnic z pierwszą częścią gry, której druga część, sequel, miażdży jedynkę i jest fantastyczną propozycją dla fanów serii. Kochani, to był Patryk Rojo Rojewski specjalnie dla serwisu gram kropka p l, a to było porównanie dwóch części gry Torchlight dwa, która bardzo, nie będę was okłamywał, ściemniał, przypadła mi do gustu. Trzymajcie się, kochani. Hejas!